Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. W końcu jestem po urlopie i dopiero co żeśmy przyjechali, ja się rozpakowałam i zrobiłam zakupy, bo powiem Wam, że lodówka świeci no pustkami, bo to co było, to żeśmy zabrali na urlop, a teraz przyjechaliśmy, to po prostu w lodówce nie ma nic. I już Wam mówię, co kupiłam. Byłam w Kauflandzie, większość zakupów jest z Kauflandu. Byłam trochę w Dino i trochę, wiecie co, w Biedronce. Ale z Biedronki i z Dino to naprawdę takie pojedyncze rzeczy kupiłam, także już Wam mówię, co kupiłam. W Kauflandzie kupiłam dwa razy chleb, taki ten wiejski, czy on się jakoś tak nazywa. On był dzisiaj w promocji, bo y, zamiast za dwa chleby jedenaście pięćdziesiąt osiem, y, to był jeszcze minus trzy sześćdziesiąt, także był poniżej pięciu złotych y, chlebek. Później tak, kupiłam ogóreczki gruntowe, były dzisiaj tańsze niż te ogórki takie, wiecie, szklarniowe. I kilogram ogórków dzisiaj kosztował sześć złotych. Za dziesięć złotych wzięłam pomidorki, takie, tu jest pół kilograma. Słuchajcie, wzięłam w Kauflandzie kaczkę, ponieważ była, o, przez przypadek czajnik włączyłam. Ponieważ kaczka była zamiast za trzydzieści osiem czterdzieści sześć, to ja ją kupiłam za dwadzieścia pięć złotych. Ja sobie poporcjuję i będę miała do zupy, bo bardzo lubię właśnie dodać kaczuszkę do zupy. Za pięć złotych kupiłam e, pietruszkę i tutaj tej pietruszki jest, słuchajcie, ile? Pół kilo? Chyba tak. Tak, pięćset gram. Także wzięłam, bo innej po prostu nie było. W ogóle coś, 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 w ogóle praktycznie nic nie było. Od tego trzeba zacząć. Wzięłam pieczarki, takie malutkie, ale powiem wam, że pieczarki po ile, już wam mówię, patrzcie, zapomniałam. Znajdę pieczarki. Patrzcie, jak potrzeba. Po ile te pieczarki były? Patrzcie, nie mogę znaleźć. Pieczarki tutaj po pięć złotych. Takie te malutkie. Później tak, wzięłam kawałek żeberek. Żeberka za kilogram dzisiaj były po y, dwadzieścia dwa złote. Wzięłam taki ładny kawałek żeberek. Coś się na pewno z tego zrobi. Słuchajcie, wzięłam tak. Seler jeden duży, ja sobie go poporcjuję. Seler był za kilogram sześć złotych, więc wzięłam jeden duży seler. I wzięłam por. Por był też na wagę. Za kilogram pora było dzisiaj dwanaście złotych. Więc wzięłam jednego pora, to sobie też zawsze poporcjuję. Wzięłam małe ziemniaczki. I ziemniaczki dzisiaj były po pięć złotych za kilogram. Ja wybrałam sobie takich malutkich.
Wzięłam trochę rabarbaru, bo trzeba coś będzie słodkiego zrobić. osiem złotych za kilogram rabarbaru. E, słuchajcie, pięć złotych za e, litr, tak? Nie, za kilogram, przepraszam. Za kilogram kefiru, pięć złotych. Tutaj kupiłam a, taką pasztetową, słuchajcie. Kawałeczek. Pasztetowa wędzona, z, Boże, cena za kilogram jest, słuchajcie, trzydzieści dwa złote. A to tylko pasztetowa. O, taki malutki kawałeczek wzięłam nam na, na chlebek. I za ten malutki kawałeczek zapłaciłam pięć złotych i trzydzieści groszy. Słuchajcie, dwie cytryny wzięłam. Cytryny dzisiaj były po dziewięć złotych za kilogram. Za te dwie zapłaciłam trzy złote siedemdziesiąt sześć groszy. Dwie cytryny. Po dziesięć złotych wzięłam brzoskwinie, bo powiem wam, że truskawki były po dwadzieścia pięć złotych za kilogram, także były drogie. Wolałam wziąć za dziesięć złotych e, brzoskwinki sobie. cztery pięćdziesiąt za śmietanę, czterysta gram. E, kupiłam po dwa pięćdziesiąt natkę pietruszki. E, dlatego właśnie poszłam gdzie indziej, bo na przykład koperku już nie było. Słuchajcie, taką jakąś wędlinę wzięłam. E, e, to jest jakaś krakus szynka kon- konserwowa. I było po dwadzieścia osiem złotych za kilogram. Ja zapłaciłam osiem złotych i trzydzieści groszy. Tu jest ze trzydzieści deko takiej wędlinki. Także wędliny wzięłam, znaczy wędliny, no to wzięłam dwie, tę krakus i ten pasztetowej, więcej nie brałam. E, wzięłam, chyba tu jest ki- kilka skrzydełek. Skrzydełka były dzisiaj po dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy za kilogram. Także wzięłam trochę skrzydełek. I wzięłam jeszcze też jeszcze jedne pomidorki, bo jak się wzięły dwa opakowania, to było po cztery złote za jedno opakowanie takich pomidorków. I tych pomidorków jest dwadzieścia pięć deko w jednym opakowaniu. Także osiem złotych zapłaciłam za dwa opakowania. Wzięłam jeszcze, też, też lubię do zupki sobie wrzucić, słuchajcie, szyję z indyka, szyję z indyka były dzisiaj po dwanaście złotych za kilogram. I słuchajcie, i wzięłam jeszcze, bo na działkę przecież będziemy jechać, bo dawno żeśmy na działce przecież nie, nie byli, bo by, dopiero wróciliśmy z urlopu. Także, a było przeceniony, był stek z, kartu, z karkówki w marynacie czosnkowej, czosnkowo-ziołowej, a że my czosnkowo-ziołową lubimy. I był przeceniony z dwudziestu prawie dwóch złotych na jedenaście dziewięćdziesiąt osiem, więc wzięłam. I dwa razy wzięłam, bo też był fajnie przeceniony e, boczek. Też właśnie w tej takiej marynacie, ja bardzo lubię. I on też był fajnie e, przeceniony. Więc teraz kłamać. Bym musiała poszukać na Paragonie, ale już wam mówię.
E, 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 e. Zamiast dwunastu złotych to zapłaciłam sześć pięćdziesiąt. I ten drugi też zamiast dwunastu złotych sześć pięćdziesiąt. Także praktycznie połowę, połowę ceny, więc przeceniony, więc wzięłam dwa. I to by było z Kauflandu, słuchajcie, wszystko. Teraz powiem wam to, co wzięłam yy, w Dino. Marchewkę, bo w Kauflandzie nie było, to będzie sześć złotych było kilogram marchewki. Wzięłam koper, bo tak jak też mówiłam wam yy, w tym, w Kauflandzie nie było dwa złote za koperek. Słuchajcie, za kilogram kapusty kiszonej jeszcze jej nie miałam, więc nie wiem jak smakuje. Kapusta po pięć osiemdziesiąt. Powiem wam, że mam smaka na coś takiego kwaśnego, nie wiem, może nawet na taką kwaśnicę. No i dlatego właśnie, że mam smaka na coś kwaśnego, to wzięłam jeszcze takie opiekane filety śledziowe w zalewie octowej i one, słuchajcie, kosztowały osiem złotych. Także wzięłam jeszcze to. Dobra, to to by było, widzicie, w Dino. Raz, dwa, cztery rzeczy. I tak samo mało rzeczy wzięłam w Biedronce, bo poszłam tam przede wszystkim, bo słuchajcie, była rzodkiewka fajna, w fajnej cenie. Po trzy złote była rzodkiewka w Kauflandzie. A w Biedronce było, jeżeli weźmiesz dwa pęczki, to po trzy złote. To znaczy wychodziło złoty pięćdziesiąt za pęczek takiej ładnej rzodkiewki, więc wzięłam cztery pęczki, bo my e, lubimy rzodkiewkę, więc na pewno zjemy. Więc fajna była cena. Słuchajcie, fajna też cena była, też właśnie było taniej. E, było awokado. Zamiast po sześć pięćdziesiąt jeden, to było po trzy pięćdziesiąt jeden. A takie dość spore, więc fajna cena. Po trzy pięćdziesiąt jeden awokado. E, do tego, słuchajcie, wzięłam sobie tatara wołowego. Dawno żeśmy nie jedli. Zaraz polecę po ogóreczki kiszone do piwnicy i zrobimy sobie tatara. I słuchajcie, wzięłam, bo też była w promocji, tylko trzeba było niestety sprawdzać. Słuchajcie, sprawdzajcie daty. Daty. I też właśnie było fajne, bo też było właśnie przecenione. Nie było za dwadzieścia pięć złotych za kilogram filet z kurczaka, tylko on był, wiecie co, za czternaście czy za szesnaście złotych? Ale już wam mówię, już wam mówię, czekajcie, żeby was nie skłamać. Filet z kurczaka zamiast dwadzieścia, a, po dwadzieścia cztery złote to był normalna cena. Więc tutaj jest kilo czterdzieści, za-, zapłaciłabym normalnie trzydzieści trzy złote i sześćdziesiąt groszy. Ale jest minus dwanaście pięćdziesiąt, więc w sumie za, za kilo czterdzieści fileta z kurczaka zapłaciłam dwadzieścia jeden złotych. Więc myślę, że jest to fajna cena, to przynajmniej będą ze, ze trzy obiadki, tak myślę, że powinny być dla nas, na pewno.
Słuchajcie, i to by było na tyle. Po niedzieli, e, po niedzieli skoczę na pocztę i wyślę widokówki e, z tym pomnikiem, gdzie, gdzie byliśmy. Słuchajcie, chyba jeszcze mi brakuje dwóch albo trzech, a, trzech adresów, bo jednak e, nie było chyba takiego zainteresowania. Może myślicie, że się nie dopchacie, no nie, nie wiem. Ale jeżeli ktoś ma jeszcze ochotę, to dwie, trzy osoby jeszcze zapraszam. Jeżeli poda swój adres e, domowy w Polsce na e, e-maila, to na pewno po niedzieli wyślę widokówkę. Także jak coś, to zapraszam. No i chyba następny odcinek, filmik to już będzie coś albo upiekę, albo ugotuję. Także do zobaczenia, trzymajcie się, życzę Wam miłego piątku i miłego weekendu. Pa, pa!